Buongiorno, kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Jakiś czas temu przekroczyliśmy milion minut odtworzonych na naszym kanale, dzięki Wam oczywiście.
No jak nie mamy miliona subskrybentów, przepraszam, nie mamy miliona filmików, ale mamy milion minut.
Milion minut to jest też jakiś kamień milionowy.
<laughs> Tak.
I z tej okazji będziemy dzisiaj próbować czegoś wyjątkowego.
Tak. Piwo, które zarówno na Untappd, jak i na RateBeerze, w momencie kiedy sprawdzałem, było numerem 1 we Włoszech, czyli najlepiej ocenione piwo w kraju, który, ktoś mówi gdzieś na Włochy, przecież to tam wino się pije, a we Włoszech jest zdecydowanie więcej browarów niż w Polsce. I jednym z pierwszych browarów rzemieślniczych, bo chyba w tym samym roku zaczął Baladin i Lambrate w 96. Właśnie Baladin, a to jest jego szczytowe osiągnięcie. To jest piwo, o którym zaraz będziemy opowiadać, jak będziemy je degustować. I jest opakowane bardzo, bardzo godnie.
W trumienkę.
Drewienko. I to jest...
Kentucky xyauyu.
Xyauyu to jest w ogóle seria, jest kilka xyauyu. I ta wersja Kentucky. Ktoś by pomyślał od razu, że leżakowane w bourbonie z whisky z Kentucky. A nie. To jest leżakowane w beczkach po winie z dodatkiem tytoniu Kentucky. I nawet jest tu napisane. No nawet po włosku. O dziwo.
Tak jest w dwóch językach.
Tak. I teraz ja będę walczył z lakiem.
A ja w tym czasie Wam poopowiadam co nieco o tym piwie.
Tak? Okej.
Tak. Bo warto wiedzieć, skąd się wzięła ta dziwna nazwa xyauyu.
A właśnie, nazwa to jest świetna historia.
Jest to imię wymyślonej córki właściciela tego browaru, właściciela, założyciela. To znaczy, to brzmi trochę dziwnie, ale należy wyjaśnić, że ta córka miała 3 lata, kiedy wymyśliła sobie tę wymyśloną córkę, więc to się robi już troszeczkę bardziej normalne.
Trochę creepy. Kto może powiedzieć, że no, moja wymyślona córka jest najlepiej ocenianym piwem we Włoszech.
No, biorąc pod uwagę to, że
Jednym z najlepiej ocenianych barley wine'ów na świecie.
to piwo powstało w 2004 chyba, tak? Pierwsze.
Czwarty albo piąty.
No to znaczy, że ta córka już musi być pełnoletnia, więc może się spokojnie chwalić tym, że ma wymyśloną córkę, która jest tak znana. Zresztą w ogóle właściciel Baladina nazywał swoje piwa od swoich dzieci, no i najwyraźniej też wymyślonych wnuków.
Mhm. Tak. A właściciel to Teo Musso. I to jest ciekawa sprawa z nim, bo wiele browarów rzemieślniczych Podkreśla, kto je założył, gdzieś tam jest historia. W Baladinie to nie ma w ogóle dyskusji. To jest Teo Musso, to jest powtarzane wszędzie, w każdej możliwej sytuacji. To jest on. Ten człowiek jest z tym piwem.
Oraz jego wymyślona wnuczka.
Oraz jego wymyślona wnuczka. O samym Xyauyu, bo to jest bardzo, bardzo ciekawa historia. To jest jedno z piw, które każdy kiedyś powinien spróbować. To jest kompletnie inne podejście do piwa niż wszyscy inni. Gdyż piwowar sobie wymyślił, że on bardzo lubi takie wina jak Madeira, sherry, takie mocno utlenione i chciałby zrobić coś takiego w piwie. A więc zaczął eksperymentować, kombinować, no i w końcu po iluś tam latach prób udało mu się. Idealny skład, idealna procedura, idealna zawartość alkoholu, wszystko tak jak chciał. I to jest piwo, które jest utleniane. Bo normalnie każdy piwowar robi wszystko, żeby jak najmniej tlenu się dostało do piwa. Bo nawet w imperialnych stoutach, w porterach bałtyckich, w quadruplach, w piwach, które mogą leżakować, wpływ tlenu daje dużo nut niepożądanych. Są pożądane, są fajne, ale też jest ten mokry karton, są takie różne inne przeszkadzające, więc generalnie tlen out. A tutaj pach, tyle tlenu dajemy, utleniamy na maksa. Każda butelka, zanim trafi do sprzedaży od uwarzenia, no to mija przynajmniej 2 lata.
Mhm.
Minimum chyba 18 miesięcy wersja podstawowa, później leżakowanie w beczkach od roku do lat 6. Tutaj mamy edycję 2016 i to akurat leżakowało w beczce dębowej, do której był jeszcze dodany tytoń, tytoń włoski, odmiana Kentucky. I piwo nie ma w ogóle gazu.
W ogóle nie ma tak. To było widać w momencie, kiedy nalewałeś, że nawet ani troszeczkę się tam nie pojawiło.
Nie, nic, zupełnie. Ono nie miało mieć gazu. Dzięki temu, że ono jest już mega utlenione, można nalać sobie trochę, zatkać korkiem i może stać sobie miesiącami.
Podobno.
Tomek Kopyra robił test, zrobił degustację, 2 miesiące później znowu zrobił degustację i mówi, że jest spoko. No dobra, zobaczmy. Piłeś w ogóle kiedyś piwo z tytoniem? Ojej, ale to pachnie.
Tak, coś piłam z tytoniem, ale to pachnie dużo lepiej. <laughs> Zdecydowanie.
Wow.
Powiedzmy, że kolor jest taki bursztynowy, lekko czerwono-bursztynowy.
Nie jest idealnie klarowne. Nie, jest dosyć klarowne.
No ale prawie.
Jak na ten kolor to jest raczej klar.
Nie robi wrażenia gęstego w ogóle, tak nie oblepia ścianek.
Troszkę odrobinkę.
Nie.
Znaczy to nie jest taki likier. Tak. Parametry podstawowe 14% alkoholu, a plato 36%. Co my tu mamy? Mamy dużo takich suszonych, dojrzałych owoców czerwonych.
No ale też są te efekty utlenienia bardzo wyraźne, czyli jakieś takie toffee,
Mhm. Tak. Sherry, karmel, no.
karmel, wiśnie suszone takie nawet, rodzynki, figi, daktyle, wszystko co...
Mhm. I jest taki... Tak, dokładnie.
<laughs> Ogólnie rzecz biorąc czerwone owoce suszone.
Taka nuta też orzechowa, lekka, taka trochę dymna.
Może, może.
Może taka nawet skórzasta, to od tytoniu mogłoby być.
Mhm, tak, jest trochę takiego czegoś. W smaku jest zaskakujące, bo jest taka lekka kwasowość w pierwszej chwili. Ona mija, później zostają takie karmelki.
Mm.
No już, już.
Jakie to dobre.
<laughs>
Jest właśnie, tak, jest tak jak mówisz, jest taka karmelkowość, ale taka szlachetny karmel.
Mhm.
To jest taki karmel, którym królowa brytyjska polewa swoje truskawki. Stoi na półce obok stuletniego octu winnego, którym polewa swoje frytki. Mogłoby tak być.
Ale to jest...
Jest pełne.
Mhm.
Jest... Goryczka nie jest wyczuwalna jako goryczka, ale raczej jako taki balans słodyczy, dzięki czemu ta słodycz nie zostaje i nie jest taka długa i oblepiająca.
Mhm.
Piwo jest ewidentnie słodkie, ale słodkie w taki bardzo szlachetny, dojrzały, nieordynarny sposób.
Mhm.
To nie jest taka chamska słodycz, jak czasami wypiekowych mocnych.
Mhm.
Tylko taka właśnie szlachetna.
Tak, to jest takie piwo... Nawet nie, no nie piwo, bo piwo to jest niewłaściwe słowo.
Nie, no to jest piwo. Technicznie to jest piwo.
<laughs> Tak, ale to jest raczej, kojarzy mi się raczej z likierem jakimś, z czymś takim, co się sączy po prostu.
Mhm. Tak.
Z takiej szklaneczki do koniaku na przykład to by...
Mhm. No dobrze, że mamy przynajmniej pseudoteku.
Tak, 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 ale w takiej właśnie to się nazywa koniakówka?
Mhm, tak.
No właśnie w koniakówce to widzę.
Mhm, tak. W koniakówce, kominek, dobra książka, kot śpiący na kolanach,
<laughs> Tak, tak, tak. Właśnie, gdzie są nasze koty? Powinny przy tym być.
wygodny fotel i hiszpańska inkwizycja czająca się za szafą. Co, nie spodziewałeś się hiszpańskiej inkwizycji?
No nie.
<laughs> Nikt się nie spodziewał hiszpańskiej inkwizycji. Ale piwo jest naprawdę...
Mhm.
Aha.
Co z tym tytoniem? Bo go tutaj nie ma nic konkretnego tytoniowego.
Właśnie to jest cała z jednej strony magia, powiedzmy, a z drugiej strony zarzut czasami podnoszony przez takich nowofalowych beer geeków wobec tego browaru, bo tutaj wszystko jest tak ułożone.
Mhm.
Tutaj nie ma elementów, które by tak wystawały, tak in your face.
Mhm.
Nie ma.
No bo to jest piwo dla starych ludzi.
Tak, to jest piwo, gdzie wszystko ma być dokładnie zbalansowane, wszystkie każdy elemencik na swoim miejscu. Bo inne piwa z Baladyna, jak piliśmy na przykład w pubie firmowym, one były dobre, nie były wadliwe.
Mhm.
Natomiast one były takie, jak na dzisiejsze standardy, trochę nudne. Prawda?
Były nudne, bo tam jest dużo klasyki.
Tak. Ale klasyki zrobionej w bardzo dobry sposób.
Tak, tak.
Pamiętam pierwszy raz, jak piwa z Baladyna przyjechały do Polski. Cała historia o tym browarze, co to nie jest, że wszystko będzie wow i próbujemy, próbujemy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty i tak wszystko takie dobre, ale takie na jedno kopyto trochę. Nie docenialiśmy tych niuansów. No obok mieliśmy na przykład Jackhammera z Brewdoga. Stoi a tak, Benz. Pierwsza taka hardkorowa West Coast IPA, jak kupiłem. Więc w porównaniu z tym Baladin jest taki nudny, ale seria xyauyu to jest coś, co naprawdę warto wydać większe pieniądze i docenić to piwo.
Mam pytać, ile to kosztowało?
Cena sklepowa tego to jest około 150 zł pewnie.
Nie, to nie tak źle.
Za pół litra. Taką butelką można się podzielić. Tutaj myślę, że po 5 osób po 100 ml każdy będzie zadowolony.
Mhm.
Albo nawet więcej. Może.
Ja bym była zadowolona.
No i jeszcze tylko ta wersja Kentucky jest w drewnianej skrzyneczce.
Mhm.
Pozostałe są w tubach. Też to wygląda godnie, no ale ta skrzyneczka, no to... Na pewno, nie, może niekoniecznie tą wersję, ale któregoś kraju każdy moim zdaniem powinien spróbować. Przez to, że jest tak unikalne, to jest piwo w ogóle jak żadne inne. Przez tą oksydację specjalnie. Na początku robił tak, że po prostu na powietrze, a teraz po prostu czysty tlen w dokładnie takiej ilości jak trzeba, takie jak trzeba. Oczywiście ten proces jest tajny, no bo jest to jego patent, jego dziecko, jego dzieło życia, powiedzmy.
Mhm. Wnuczek.
No i drugim dziełem życia Teo jest Teku. Tutaj nie mamy oryginalnego Teku, tylko to są szkła z Krosna. No ale współtwórcą Teku jest założyciel Baladyna. Stworzył jedno z pierwszych takich szkieł, takich właśnie wybitnie degustacyjnych, inspirowanych winem, szkłem do wina i innych godnych napojów.
Teraz jak sobie tak golnęłam, <laughs>
<laughs> Szwagier, może z butelki dziabnie, a co?
to pojawiły się jakieś takie aromaty, które mi się kojarzą z kadzidełkami. Może to jest ten tytoń.
Takie lekko przyprawowe.
Może być. Nie jesteśmy palaczami. Ja kiedyś paliłem fajkę, ale to było paręnaście lat temu. I piłem już piwa z tytoniem. Pamiętam, że jak paliłem fajkę, to tytoń zostawia taki dosyć gryzący w gardle. I piłem kiedyś piwo też.
No ale to tytoń czy dym? <laughs>
Właśnie okazuje się, że może to być tytoń, ponieważ bardzo podobne, oczywiście na mniejszą skalę, uczucie miałem, kiedy piłem poprzednie piwo, jak piłem z tytoniem, to był porter, chyba Red Porter z jednego z włoskich browarów rzemieślniczych, to było już 7 lat temu.
Czyli nie piłeś tego z brokreacji?
Z Brokreacji chyba nie miałem okazji. Nie, nie miałem. No i tam właśnie było taka podobne uczucie. Natomiast tutaj tego nie ma. To jest tytoń macerowany na zimno, oczywiście odpowiednia technologia, żeby on dał aromat, ale nie to, tylko to dobre, nie to, to złe.
Jeszcze wspomnijmy, że tego alkoholu praktycznie w ogóle nie czuć w aromacie.
Nie. Nie praktycznie, w ogóle, zero. On nawet jest bardzo delikatny.
Nawet nie rozgrzewa jakoś szczególnie.
Tak.
Może go tu nie ma.
Jest, ale to jest właśnie pewnie jeden z tych efektów oksydacji.
Mhm.
Zapewne.
Czuję tutaj też jakieś pieczone jabłka w ogóle.
Świetne jest to, że to piwo jest bardzo, ale to bardzo złożone.
Mhm.
Naprawdę dużo się dzieje. To nie są takie super, hiper subtelne nuty, których nie da się wyczuć. One tu są. Można to wszystko znaleźć. I to daje bardzo dużą przyjemność, takie z każdym łykiem wyszukiwanie nowych elementów składowych. Czuję jeszcze to, a może to jest to i to jest mega przyjemne. Jest naprawdę... Jestem pod wrażeniem. Piłem już inne wersje. Pamiętam, że którąś wersję jak piłem, sobie, kurde, takie ciekawe, takie za słodkie. Może po prostu musiałem dojrzeć.
<laughs> Zestarzeć się.
Tak. No i idealne na prezent.
Tak.
Przez to pudełeczko, no to jest pudełeczko.
Trumienkę.
Pudełeczko. Pudełeczko. Czy trumny też się tak otwiera w ten sposób, czy się...
Na pewno są też takie. Nie wiem, czy w Polsce, bo muszą być szczelnie zamykane, a to nie wiem, czy to... Ale nie, jakby na końcu się dało jakiś zawiasik taki, kłódeczkę tam.
Kłódeczkę. Rozumiem, żeby...
Żeby nie uciekł, tak.
No tak. Zombie, apokalipsa, te klimaty, tak?
Tak. <laughs> Nie, nie wolno mi o tym mówić.
Te. Okej. Jak tak bardziej zamieszałem, no to bardziej wychodzą te nuty tytoniowe. Mam wrażenie.
Wiesz, to też może być kwestia, tak, ale to może być też kwestia temperatury, bo to już się zdążyło mocno ogrzać, szczególnie, że to taka ilość już została.
Taka skórzasta. Tak, to na pewno. No, mnie jeszcze mniej. Ale ta niewielka ilość, która tu jest, wciąż jest bardzo intensywna.
Mm.
Wciąż bardzo intensywny aromat. Oddaję, mimo że mieszam i zubażam to w ten aromat, to cały czas jest go to dużo. Naprawdę, no, 100 na 100 na Rate Beerze i na innych jak najbardziej chyba zasłużone.
Mhm.
Czy to najlepszy barley wine, jaki piłaś?
Nie wiem, ale na pewno jeden z najlepszych.
Jeszcze piliśmy kiedyś z Lost Abbey genialnego barley wine'a.
Mhm.
Angel's Share to było? Się nazywał być może? Czy mieliście okazję próbować jakiegoś innego może barley wine'a z Baladina? Jeżeli tak, to się pochwalcie.
A jeżeli nie, to i tak was kochamy.
I widzimy się.
Za czas jakiś.